Szczepić się trzeba z różnych względów, przede wszystkim dlatego, że w ten sposób unikamy powikłań. A powikłaniem grypy może być zapalenie płuc, które może wynikać z działania samego wirusa i może być też nadkażeniem bakteryjnym. Hospitalizujemy też dzieci z zapaleniem mięśni, dzieci, które przestają chodzić w trakcie grypy, oraz najcięższe powikłanie, z jakimi się spotykamy, to zapalenie mięśnia sercowego, które może być śmiertelne. I prawda jest taka, że praktycznie co roku są jakieś doniesienia, że dziecko zmarło właśnie z powodu zapalenia mięśnia sercowego w przebiegu grypy. Pozostałe kwestie typu frekwencja w pracy, ekonomiczne różne kwestie, to tym może bardziej pracodawcy są zainteresowani. Natomiast są kraje, gdzie doskonale obliczono, że straty, jakie wynikają z absencji chorobowej, są takie, że warto w szczepienie przeciw grypie zainwestować. Martwi mnie sytuacja, że w Polsce szczepi się zaledwie około 10%. Dla porównania w Stanach Zjednoczonych ponad 90% osób jest zaszczepionych. Zaszczepione są kobiety w ciąży, zaszczepione są najmłodsze dzieci. Szczepionka jest zarejestrowana powyżej 6 roku życia.